Hej, witajcie tu e, Mikser, tak mnie nazywacie w komentarzach. E, to jest mój pierwszy odcinek na YouTubie. To będzie Saints Row cztery. Ja mam edycję Commander in Chief Edition. E, Okej. P G osiemnaście. Wszystko znamy. Ja tu ustawię ach, telefon. O. Mam nadzieję, że trochę no. Mam nadzieję, że dobrze widać i zaczynajmy. To jest Saints Row cztery. Pokażę wszystko, co jest nowego w Saints Row cztery. Znaczy postaram się pokazać wszystko, co jest nowego. Może trochę podgłośnię.
Zinyak kicked the stool out from under my political aspiration when he and his armada showed up.
Tak. Podgłośniłem. Możemy zaczynać.
One of the worst things you can do is piss off America.
To jest mój pierwszy odcinek na YouTubie, jak już mówiłem, więc
Now, I don't necessarily agree with how the president's handling this.
ja przeszłem całą kampanię
Seems there must be a better way. I'm not saying I do better, but she'll think that's exactly what I'm saying.
i kampanię będę nagrywać dopiero później, gdy wszystko pokażę, co jest nowego.
If I have a chance, anyway.
Sobie wybrałem kolejność. Jeśli chcecie więcej oczywiście odcinków, to z całą przyjemnością będę robił więcej odcinków, a jeśli nie, to i tak będę próbować z innymi kolegami. E, też jeszcze nie youtuberami, którzy będą mieli pierwsze filmiki. A więc zaczynajmy. Najpierw pokażę tą najłatwiejszą. Sprint. E, powiedzmy sobie, przebiegnijmy sobie tam.
I wonder where Vlad is taking me to dinner tonight.
Ja mam go nieskończoność, ale normalnie gdybyście grali na początku, to by się auta tak nie rzucały, tylko byście musieli to walnąć, o tak. Dopiero by poleciało i oczywiście sprint jest skończony. Tylko ja mam ulepszenie, że Speed Tornado i prędkość i w ogóle wszystkie te moce, które wam dzisiaj pokażę, bo to nowe są tylko moce i można powiedzieć parę aut. Znaczy aut, tak. I samoloty, helikoptery. No i teraz skok. Już go trochę dużo używam, jak widać. To jest skok ulepszony. O, tak wygląda. Jeśli się sobie ulepszycie wyszybowanie, To możecie oczywiście szybować, czyli lecieć po prostu dalej, a nie klasycznie skakać. Go sobie szybować. Okej. Trzeci to będą tutaj, jak widać, tym ruszam, to są takie, powiedzmy, dodatkowe bronie, tak to nazwę. Telekinesis Force. Ja mam angielską wersję, więc to tak brzmi w angielsce. Angielskiej wersji. A więc wypróbujmy sobie na tym oto autku Telekinesis. Ja mam go ulepszonego. I to jest podnoszenie. Możemy go jeszcze wystrzelić. I samolot gdzieś leci. Znaczy auto. Eee, okej. Teraz próbujmy na tej oto pani. Ładna wycieczka. Na ten oto wieżowiec. No. Sprint jeszcze możemy ulepszyć oczywiście. Nie wiem, czy to jest w Air Dashu, czy sprincie, że możemy biegać po e, murach, ścianach, oknach, wieżowcach, budynkach. Okej. Naprawdę szybko można się wspiąć do góry. Teraz weźmy sobie Blast Freeze. Dla mnie to jest rzucanie po prostu magii. Spadnijmy. Najpierw pokażę Blast Freezing, czyli zamrażanie. Tak, krótko mówiąc. Możemy wypróbować ten autach. Na przykład tego typu, o, tutaj. I rzucamy. I się zamraża oczywiście, tak? Czyli to nam zwiększa po prostu damage'a. Na pewną chwilę, aż się to nie roztopi. Teraz tutaj jest społeczeństwo, więc rzućmy. I teraz wszystkich tutaj zamroziło, więc to możemy walnąć i nie ma ciało, jakby to powiedzieć. Bo po prostu ich zamraża. O, mamy akurat wroga. Na śmiesznej czapce, pan jakiś swojej pracy. Okej, ee. Teraz fire, czyli rzucanie ogniem. Można to też użyć na autach, ale kiepsko działa na autach. I oczywiście tu, jak widać, już podpala też ludzi, co chyba większość o tu chodzi. Eee, okej. Buff, moja ulubiona supermoc, czyli ja mam ją ulepszoną, że podpalamy po prostu wszystko, co wbiegniemy. Strzały na to też reagują. Weźmy sobie Tą broń? Tak. I się pali. Może na autach tego nie widać, ale o, już na tej pani skończyła mi się broń. Akurat moc. To my sobie tu się trochę pobawimy. Ła! Leć. Okej, e... Buff. Używamy buffa, strzelamy, wszyscy się palą, do których... Au! Się trochę pozbędę ich. I teraz stomp. Czyli tupnięcie. Tak ja to nazywam. Czyli po prostu tupniemy wszystko, co się w obrębie nas, dookoła nas, gdzie to po prostu gdzieś leci. Daleko i patrzcie, jestem trochę słaby. I to wszystko z tych dodatkowych mocy. Teraz pokażę mill, czyli uderzanie. To jest, możemy użyć oczywiście sto tupnięcia, jak spadamy. Tak, na przykład teraz. To zwiększa po prostu damage dookoła wszystkiego. Teraz nie, uderzenie. Ja mam go ulepszonego. I to oczywiście jest super uderzenie. Tak. Auta. Staram się wszystko pokazać, tak, żeby później nie było, dlaczego wszystkiego nie pokazałeś. O! No, na autach też to działa, jak widać. Bronie będą w następnym odcinku. Nie, to chyba wszystko, co pokazałem. Jeśli czegoś zapomniałem, to piszcie w komentarzach. Oczywiście, jeśli są jakieś niedociągnięcia, to mogę oczywiście poprawić. Tak, bo to jest mój pierwszy odcinek i muszę wiedzieć, jak się nagrywa. Nagrywam z telefonu, ponieważ nie umiem nagrywać z... No nie umiem nagrywać tak jak wszyscy youtuberzy, jeszcze się trochę uczę, ale nie, nie, no po prostu nie chciało mi się zwlekać, tak? Jestem niecierpliwym chłopakiem. Au! Okej, okej, jest! Au! Tutaj zakończymy mój odcinek, pokażę grę. Jak wygląda jeszcze raz. Tutaj. Proszę. Gra Saints Row cztery. Dzięki za oglądanie. To wszystko na ten odcinek. Możecie popatrzeć, jak obrywam. No, dzięki.